Czas zacząć. Ostatni dzień na bazie w tym roku. Niestety obóz się kończy, no ale wszyscy byli tego świadomi, że ten dzień w końcu nadejdzie. Dzisiejszy dzień będzie takim podsumowaniem. Będę ludzi po prostu pytał, co takiego najlepszego sobie, jakie mają najlepsze wspomnienie z tego roku. Michał, twoje najwspanialsze wspomnienie z tego roku, z tego obozu.
Stołówka.
A co z nią związane?
Jedzenie. Jedzenie.
Druhno, najciekawsze wspomnienie z tego roku, z obozu.
Mm, robienie filtrów i spędzenie czasu z gromadą.
Bartuś, podsumowanie wodne naszego wyjazdu.
Podsumowanie wodne wyjazdu. Zajęcia, które odbywały się na wodzie, były bardzo bezpieczne. Harcerze stosowali się do wszystkich instrukcji i zaleceń. Nie było żadnych przypadków, wszyscy bezpiecznie korzystali z uroków jeziora, mimo że nie było aż tak gorąco, by oddać się kąpieli. Mi się najbardziej podobały kajaki, a zaraz po kajakach kajaki.
Zioła, podsumujcie obóz, jakieś najciekawsze, najśmieszniejsze, najwspanialsze wspomnienia z tego roku.
No to na pewno gotowanie.
Kilka słów o tratwie.
To jest najwspanialsza tratwa, jeszcze nieopatentowana w pełni, ponieważ jest tratwą i łodzią podwodną. Tego jeszcze nikt nie wymyślił, musimy jeszcze nad nią troszkę popracować, bo nie może przewozić bardzo dużo ciężarów, ale jest to również tratwa wycieczkowa, jak widzicie, jakbyście byli na Hawajach. Proszę bardzo.
Niedźwiadki, co robicie?
Z zuchami jemy te pomarańcze z czekoladą.
Są pyszne.
Tak, dokładnie.
Super.
Tak, i mamy ogólnie najlepsze zuchy z wszystkich zuchów. To, to,
A to nie tylko niedźwiedzie, bo to zuchy jeszcze są.
Tak.
No ale aktualnie są na zajęciach niedźwiedzi, więc trochę niedźwiedzie. Dziewczyny, najciekawsze wspomnienie z tego roku na obozie.
Robienie na drutach. Tak, robienie na drutach, zdecydowanie.
tak. I ciepłe prysznice.
Co masz wydrucone?
Będzie kocyk.
Okej. Natalia, jakieś podsumowanie tegorocznego obozu?
Tegorocznego obozu. E, dobrze, zdanie się nie zaczyna od a więc, ale e, ogólnie obóz leciał mi bardzo szybko, aczkolwiek jestem zmęczona, co chyba widać. E, dzisiaj mamy zajęcie z zuchami, robimy pomarańczki. Ogólnie myślę, że po czasach pandemii dużo z nas docenia to, że jesteśmy tutaj, że mogliśmy znowu być razem e, w przyrodzie, pod namiotami. O, Judytka jest. E, było fajnie. Czuję się taka spełniona, ponieważ tęskniłam się za dziećmi i zrobiliśmy dużo z programu i bawiliśmy się i mimo, że pogoda nam nie dopisywała, to daliśmy radę. Ja jestem bardzo zadowolona. Pozytywnie zmęczona, ale jestem naładowana na następny rok i to wszystko dzięki dzieciom.
Podsumowanie ratownicze.
Mogą być dwa słowa?
Mogą być dwa słowa.
Poszkodowany.
Druhu kuchmistrzu. Podsumowanie tegorocznych posiłków.
Jesteśmy najedzeni, a nasze kubki smakowe są rozwalone.
Jakub, podsumowanie tego obozu?
Obóz był bardzo intensywny.
I ty mówisz, że ja z tobą nie potrafię prowadzić wywiadów. Jak ty mi na moje pytanie, zamiast rozbudowanym zdaniem, odpowiadasz, było fajnie. Yy, tak.
Spoko.
Spoko. Co robicie? Pierwszą pomoc. Co robimy na pierwszej pomocy? Pierwszą pomoc. Dobrze, tak więc chcę przeprowadzić z tobą porządny wywiad. Proszę zasiąść.
Dobrze.
Miałka się przebłała!
Proszę opisać cały obóz dzień po dniu, zajęcia po zajęciach, czas start.
Dobrze, pójdę po program.
Bla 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 bla.
Two hours later.
Bla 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 bla.
No i tak właśnie mm, minął obóz Drezno dwa tysiące dwudziesty jeden dla dziesiątej koszalińskiej drużyny starszoharcerskiej Zioła.
No i tak by wyglądało to podsumowanie tego roku. Bardzo Wam dziękuję za wszelkie aktywności na naszych mediach społecznościowych. Do zobaczenia przy następnych wyjazdach. Cześć!
Było ani upałów, ani zimno. Udało nam się, mam nadzieję, zrobić znaczną część naszych e, zajęć. Skorzystaliśmy z kajaków, z plaży. Mam nadzieję, że dzieci wracają do domu naładowane pozytywną energią lasu, jeziora i harcerskiej przygody.